Szachownica niesie nas w niebo.
Dużo super emocji, bardzo tęsknię za muzyką na żywo, bardzo mi tego brakuje.
No, koncert był niesamowity, wrażenia ogromne, przeogromne emocje i śmiech, i radość, i łzy. Muzyka, która była na żywo, była fenomenalna.
Połączenie prawdziwego teatru z piękną muzyką, wspaniała choreografia i to wszystko razem powoduje, że ten spektakl jest po prostu bardzo bogaty, piękny i można w nim odnaleźć po prostu wiele wartości.
Zachwyt nad samym musicalem, bo uważamy, że Piloci to jeden z najlepszych musicali, jakie zdarzyło nam się tutaj widzieć. No i miałyśmy ochotę też już wyjść do teatru, także cieszymy się, że taka opcja wchodziła w grę w ogóle.
Tak, czuję się tutaj bezpiecznie. Uważam, że przychodzą tutaj ludzie odpowiedzialni, którzy dbają o swoje bezpieczeństwo i o bezpieczeństwo wszystkich dookoła siebie. Noszą maseczki, dezynfekują dłonie, trzymają się na dystans, więc tak, czuję się tutaj bezpiecznie.
Jeszcze dodatkowo jest ten obowiązek noszenia maseczek, więc zupełnie czujemy się bezpieczne.
Właściwie oprócz tego, że jesteśmy w maseczkach, są przerwy między siedzeniami. Za dużo się nie zmieniło. Czujemy się komfortowo, czujemy się swobodnie, bezpiecznie.
Bardzo lubimy przychodzić do Teatru Roma. Dziewczyny też znajdują tutaj dużą przyjemność ze względu na formę przedstawień. Tak? Musical jest barwny, jest to, można powiedzieć, sztuka wielu aktorów, są piosenki, jest taniec, bardzo nam ta forma odpowiada. No i lubimy Teatr Roma. Nie ma takiego teatru drugiego w Warszawie.
Po prostu bardzo brakuje nam od czasu, kiedy rozpoczęła się pandemia, właśnie tych spotkań z prawdziwym teatrem. Bardzo jestem szczęśliwa, że wreszcie po tych kilku miesiącach mogę obejrzeć coś pięknego.
I takie wyjście dzisiejsze tutaj do Teatru Roma jest po prostu takim szczęśliwym dniem, chwilą wspaniałą, na którą się czeka, tak jak na nowy rok.